Witam wszystkich. Witam wszystkich. Piękniutki dzień. Wiecie co, dzisiaj tak króciutko z gośćmi zaraz na rybki jedziemy. Yy, nie chcę ich tam obudzić. Taki tylko krótki przekaz dzisiaj mi przyszedł. Może się zabawię w jasnowidza tym razem, ale niestety, niestety przychodzą ciekawe rzeczy. Yy, rano, niedawno, z pół godziny temu, przyszła mi, przyszło mi słowo, jakby wyraz, słowo. To tylko mówię tak jak dosłownie, na gorąco, tak jak to było. Storytel. No i tak sobie myślę, kurczaki, no trzeba będzie zobaczyć w internecie. Biorę tą komórkę. A te Storytel to gdzieś tam, gdzieś może słyszałem. Ja nie mówię, że tego w ogóle nie słyszałem. Na pewno nie wiem, nie wiedziałem, co to jest. Po prostu gdzieś, gdzieś ta nazwa tak gdzieś, gdzieś tam w uszach zabrzmiała, gdzieś tam kiedyś. Ale zupełnie nie wiedziałem, co to jest. Wpisuję do internetu Storytel. No jakieś audiobooki, co nie? Audiobook. No dobra, wchodzę w ten pierwszy link Storytel, wchodzę. Wchodzę, otwiera mi się strona. Pływają takie małe ikonki, nie wiem, po średnica, takie kwadraciki, po półtora centymetra. No widzę, że to jakieś książki są, ale nie widzę tytułów, nie widzę nic i pływają tak trzy rzędy się poruszają, jedne w tą, drugie w tą. No i który ja mam teraz wybrać? No bo wiem, że to jest informacja. O proszę, o tu ziółeczka zbieramy, na soczek zaraz będziemy robić dla gości. No i wiem, centralnie wiem, ja wiem, kiedy przychodzi informacja, także wiem, że to była informacja, co nie? I, i, i który tu wybrać teraz? Jak dalej podążać za taką jakby nieświadomą informacją, która przychodzi? A myślę sobie, zamknę oczka, zakręcę paluszkiem, kółeczko w lewo i pyknę gdzieś tam w ekran. Zrobiłem oczywiście tak i zgadnijcie co, co mi się otworzyło. Otworzył mi się audiobook Orwella tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery. Chyba to jest tytuł, ja nawet nie wiem, coś Anna Lea, tłumaczenie, czy nie wiem. Ale w każdym razie na gorąco tylko wziąłem urywek i nawet dla Jadzi pokazywałem, powiem wam. <laughs> Puściłem ten urywek tam, nie wiem, z minutę, dwie, może, może trzy. I powiem wam, to nam szykują. Wejdźcie na ten audiobook Storytel. Podejrzewam, że bez problemu znajdziecie tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery Orwella, Orwell.
I sobie ten, ten, tam jest bodajże chyba cały ten audiobook. Ma cztery i pół godziny, bo ja tam patrzyłem dokładnie, jak to mniej więcej wygląda, ile. Ja to sobie później przesłucham, ale teraz po prostu nastawiam się na inne zajęcia. Także z pięknego tutaj, tutaj jeszcze nie opielone, bo ziemniaczki wschodzą, także nie patrzcie, że coś jest niezrobione. Zobaczcie, jak tam pięknie. O tam, jak piękniutko cebula rośnie, marcheweczka. Ale będziemy mieli swoje produkty piękne. Maliny. <clears throat> Cudownie. Pozdrawiam Was, mocno ściskam. Do następnego razu.